Dzień dobry Państwu, to jest program, program W cieniu Ratusza, poświąteczny program, w którym dziennikarze komentują to, co się dzieje w Tarnowie i w okolicy. A ze mną jest tradycyjnie Jakub Sajdak, R D N Małopolska, dzień dobry.
Dzień dobry.
I Michał Gniadek, Kurier Tarnowski.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie i Ciebie, Bartku.
A ja się, ja się nazywam Bartek Maziarz i pracuję na co dzień w Radiu Kraków.
Ciebie też.
Nie pozwolił mi się tak na spokojnie przedstawić.
Jak zwykle skrada show już na samym początku.
No, show
Trudno. Te poświąteczne może jeszcze dyskusje tutaj panują, ale na pewno w dobrych nastrojach po świętach są kibice żużla tarnowskiego, tarnowskich jaskółek.
do pierwszego meczu.
Może, może nie dlatego, że, że ten mecz się nie odbył ze Stalą Rzeszów ze względu na warunki i chyba dobrze, że się nie odbył, bo, bo w tych warunkach trudno by było mówić o jakimś obiektywnym w cudzysłowie ściganiu.
Zdecydowanie tak. I o bezpiecznej jeździe, nie?
Tak, dwudziestego kwietnia, tak? Będzie ten
Tak, dwudziestego kwietnia w czwartek podała Komisja Sportu Żużlowego, że, że, że właśnie o osiemnastej.
o osiemnastej. Dobrze, ale w dobre nastroje, bo Grupa Azoty mm, poinformowała, że będzie dalej wspierała tarnowskich żużlowców. Nie wiemy jaką kwotą, ale znaczną, większą niż w tamtym roku, ale to też jest związane z inflacją. Były, myślicie, jakieś w ogóle wątpliwości w tej sprawie, że Azoty nagle po tylu latach mogłyby się wycofać jeszcze w roku wyborczym z tego finansowania?
Nie, moim zdaniem nie, ale tu jeszcze też warto podkreślić, że wracają jako sponsor tytularny również, teraz już Grupa Azoty Unia Tarnów. No ja tak się kiedyś zastanawiałem, jak to, jak to wyglądało, no bo jeszcze w, tu mniej więcej marzec ta gruchnęła informacja, że Azoty się zastanawiają, co będzie dalej i będą próbować tutaj zachęcać miasto, żeby wsparły, wsparły ten, ten sport. No ja tak pomyślałem, no okej, ale i tak prędzej czy później i tak się dogadają, bo nie wyobrażam sobie, żeby Azoty mogły odpuścić żużel, a ta taka zagrywka mogła właśnie spowodować to, żeby jednak postarać się uzyskać jakieś dodatkowe wsparcie z miasta. No jak wiemy, część jakieś tam jest związane z tym, ze spółkami miejskimi, tutaj głównie chodzi o klaster przemysłowy, natomiast chyba to, co spółka żużlowa chciała w pełni uzyskać, nie uzyskała, no to uzyskała od Grupy Azoty.
Ale Azoty pewnie podstawę taką, powiedzmy, merytoryczną miały. Bardzo słaby wynik w poprzednim sezonie, drugiej ligi, przedostatnie miejsce.
Poczekajcie, jestem prezesem Grupy Azoty. Daję grubą kasę na sport w Tarnówku. Chcę zaprosić sobie jako główny sponsor, mecenas żużla w Tarnowie, chcę zaprosić sobie jakiegoś kolegę, innego prezesa, chodź pokażę ci, jak moje chłopaki jeżdżą. I przychodzą na stadion w Tarnowie i co on tam może pokazać? Ruinę, Wiecie, dla mnie, we mnie biją się dwa demony. Pierwszy demon, to uważam, że to jest skandal, że miasto tak po macoszemu traktuje sport, który przyciąga największą rzeszę kibiców w mieście. Rozumiem już to tłumaczenie, że to jest wiele, większość tych kibiców jest spoza miasta, ale mimo wszystko w skali ogólnopolskiej Tarnów równa się żużel. I to jest argument promocyjny, niezaprzeczalny i miasto powinno finansować w znacznym stopniu na dużym poziomie sport, który przyciąga do miasta, który gromadzi w Tarnowie dziesiątki tysięcy widzów w skali sezonu i jest najbardziej popularnym sportem, jeżeli chodzi o frekwencję w mieście. Ale drugi demon, który walczy z tym moim pierwszym demonem, to jest stan tego klubu, jego wyniki sportowe. Wiem, że jedno jest połączone z drugim, bez kasy nie ma jazdy, no ale widzimy, że w tym klubie nie wszystko funkcjonuje od lat tak, jak funkcjonować.
No właśnie, mówisz tutaj od lat. No właśnie, nie funkcjonowało to od lat. Teraz z tego, co można przynajmniej uzyskać informację, powoli, powoli, systematycznie klub pnie się ku prostej. Wychodzi z tego żużlowego wirażu swojego bałaganu organizacyjnego, więc to też pod tym względem może być pro, dobre.
Po pierwszym sezonie ich poznamy.
No to już nie pierwszy sezon.
No ale mówię pod takim, ten pierwszy, co ten wcześniejszy to był taki jakby przejściowy.
No ale ten też będzie teraz przejściowy, no.
No i dalej nie będziemy wiedzieć, na czym stoimy.
Rzeczywiście, jak się rozmawia z prezesem Danielem Bałutem, no to, to, to jakby wygląda na to, że to idzie w dobrą stronę pod względem organizacyjnym tego klubu. Jeśli chodzi o to, to o czym rozmawialiście, czyli czy ty, Michał, mówiłeś też o tym, że, że jakby miasto powinno więcej pieniędzy dawać. Zgadzam się, że na sport w ogóle. Nie wiem, czy na żużel na tym poziomie. Yy...
Ale bez kasy nie zrobimy kroku w górę.
Ale tu też jest, dobra, macie rację, tylko że tu też chyba inna rzecz powinna wgrać, czyli, czyli klub powinien sobie sam też być w stanie załatwić jakichś innych, większych sponsorów, prawda?
Ale duża, pieniądz robi pieniądz. Jeżeli jest grupa Azoty versus miasto, dwaj sponsorzy, którzy zapewniają stabilność i gwarantują jakiś poziom sportowy w postaci zakontraktowania zawodników i tak dalej i w ogóle całego anturażu meczowego, to ja z chęcią wyłożę pieniądze, dokładając się do tego, żeby w tym fajnym produkcie partycypować. A jeżeli jest to bida z nędzą, no to do czego mam wykładać pieniądze?
Jesteśmy pewnie zgodni, że w ogóle miasto za mało pieniędzy daje na sport i na kulturę też, ale na sport, na te wszystkie zespoły, bo, bo na siatkarki czy na piłkarzy ręcznych, którzy grają w najwyższych klas, klasach rozgrywkowych, też nie są to oszałamiające sumy.
Jak chyba dobrze pamiętam, właśnie na te dwa kluby, o których wspomniałeś, generalnie ta kasa, która daje, tą kasę, którą daje miasto, jest po to, żeby wynająć halę od miasta.
Tak było w tamtym roku przy tym drugim, drugim konkursie rozdawnictwa.
Nie, no to, to, to
Dostali po sto czterdzieści tysięcy bodajże, z tego co pamiętam. I większość, i większość tej, tej kwoty musiała iść i tak do Tosiru, czyli pieniądz na pieniądze.
wyciągam, z... czyli przekładanie z, z prawej kieszeni do lewej pieniędzy.
No to lądujemy i życzymy, życzymy żużlowcom Grupy Azoty Unii Tarnów, tak jak powiedział Kuba, ta nowa nazwa, stara nowa, bo też już kiedyś taka była, jak najlepiej życzymy awansu.
Na śmieciach.
Żeby latały wysoko spółki.
Awansu już w tej, już, a przynajmniej dobrych wyników i dobrej postawy na torze, bo to przyciąga kibiców.
Ale chwała Bogu, że jeszcze tak, sorry, że wejdę w słowo, że się jakoś normalnie nazywamy, a nie jak dawniej pamiętam jakiś zespół Marma, Polskie Folie Rzeszów albo jakieś tam y, inne takie jakieś y, dziwne nazwy sponsorów, przynajmniej
Redaktor Michał Gniadek znalazł pozytyw.
tak.
Zostajemy w jakimś sensie w temacie Grupy Azoty, choć już mniej przyjemnym, też dla zapachu nosa, ponieważ jednostka ratownictwa chemicznego Grupy Azoty, która prowadzi składowisko nad rzeką Białą, no jest od dawna posądzana przez mieszkańców Klikowej o powodowanie uciążliwego zapachu. Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska to potwierdził. Jednak Urząd Marszałkowski twierdzi, że to jest za mało, żeby jakieś konsekwencje wyciągać. Podobną historię mamy w Krzyżu, gdzie mamy dwie, dwa zakłady sortujące śmieci i też mieszkańców protestujących. Mamy sytuację z Wielopola. Tam ma być spalarnia śmieci, między innymi taka mniejsza budowana i różne instalacje z tym związane. Mieszkańcy protestują. Te protesty, jak obserwujecie to od lat, przynoszą jakiś skutek?
W Tarnowie, w naszym regionie chyba yy, żaden, albo z drugiej strony są skuteczne, bo w Tarnowie nie powstała spalarnia, <laughs> więc, więc, więc jeszcze, więc tutaj jest sprawa oczywista. Co do walki z dużymi, wydaje mi się, że mieszkańcy są na przegranej pozycji, no bo to jednak jest, są za duże podmioty, za duże pieniądze się wokół tego kręcą, więc a mieszkańcy sobie poprotestują, ponarzekają w internecie i na tym się...
Znaczy ja powiem tak, to jeszcze przed y, nagraniem y, tutaj chwilkę rozmawialiśmy. Częściowo mieszkańcy Krzyża, można powiedzieć, że triumfują, w cudzysłowie oczywiście, bo tam y, te dwie spółki, które zajmują się segregacją śmieci, jakieś pewne instalacje, które mają na celu zmniejszenie tego odoru, tworzą albo zostały już stworzone, więc częściowo to, to wygląda dobrze, natomiast jeżeli chodzi o grupę Azoty, no to i tak jak Wielopole, no to powiedzmy mamy prywatne podmioty, które no ciężko jakkolwiek można będzie kontrolować. Tutaj też wspomniałeś o tym Urzędzie Marszałkowskim, który też przynajmniej nie wygląda na to, że będzie, żeby chciał interweniować w tej sprawie.
No właśnie, to też jest inna sprawa, ale można powiedzieć, tak jak powiedziałeś i też o tym piszemy na Radio Kraków i mówimy o tym, że właśnie te instalacje zarówno M P G K, jak i F B Serwis Karpatia, czyli tej prywatnej spółki przy ulicy Komunalnej, powstają. M P G K już powstała, czyli taka sortownia śmieci i kompostownia, która ma shermatyzować w jakimś sensie to, tą obróbkę śmieci. F B Serwis Karpatia ma to zrobić w tym roku, w ciągu roku. Obie spółki mówią, że to nie one smrodzą, obie coś robią, żeby nie mówiono o tym, że one smrodzą.
Ale śmierdzi.
No, ale do, no, trwało kilka lat to w Krzyżu na przykład, żeby doprowadzić do tego, żeby te spółki zaczęły coś robić.
No tak, wystarczyło tam przyjechać, do głównie, głównie jeżeli chodzi o ciepłe dni, przejechać przez Krzyż czy przez ulicę Komunalną, to trzeba często było zatykać nosy, bo to po prostu było nie do, nie do wytrzymania, a mieszkańcy muszą się, musieli się i muszą się z tym borykać na co dzień. Pewnie podobnie jest przy Rzece Białej. No i pytanie, jak to dalej zostanie rozwiązane i kto w tej sprawie zwycięży. Czy, czy mieszkańcy, czy urzędnicy. No, nie chcę tutaj, nie chcę tutaj nic mówić, bo Michał się śmieje, więc chyba jest to pytanie retoryczne.
No nie, no wydaje mi się, że dobrze, że mieszkańcy próbują to na pewno i nie dają spokoju tym różnym służbom i jakby je zobowiązują do działania. WIOŚ w końcu coś zrobił, wykrył, no okazuje się, że jest to negowane, zobaczymy, czy skończy się to na przykład jakąś karą. Ale w związku z tym, czy w Tarnowie żyje się dobrze i czy Tarnów jest dobrym pod względem finansowym miastem do życia, czy to, co musimy zapłacić za mieszkanie, różne usługi w Tarnowie, w porównaniu do tego, co miasto daje, jego położenie, różne korzyści, usługi, no jest dobry, ma dobry bilans.
W mojej opinii Tarnów nie jest drogim miastem do życia, jeżeli patrzymy w skali e, całej Polski. Ale diabeł tkwi w szczegółach. Jest średnio e, drogo, czy tam średnio tanio do życia, ale zarobki też są średnie, przez co te opłaty w skali miesiąca dla przeciętnego mieszkańca Tarnowa i kolejne próby podwyżek różnych danin negatywnie odbijają się na opinii mieszkańców, którzy generalnie uważają, że jednak jest coraz drożej, jeżeli chodzi o życie w naszym mieście, ale cóż, wieli, stąd też ludzie starają się migrować do innych miast w poszukiwaniu lepszych zarobków i być może tańszego życia, wygodniejszego życia. Aczkolwiek ja od kilku tygodni z uporem maniaka forsuję, zwracam uwagę na to, że jednak Tarnów powinien zrobić mimo wszystko, zrobić wszystko, żeby do Tarnowa ściągnąć korporacje, które zapewnią miejsca pracy, I później ci młodzi ludzie nie będą musieli uciekać z Tarnowa w poszukiwaniu dobrze płatnej pracy i te pieniądze będą wydawali tu na miejscu. A nie stanie się, te korporacje nie przyjdą do Tarnowa, jeżeli a, nie powstanie fajny biurowiec w dobrym standardzie, w dobrej lokalizacji i nie będzie ze strony miasta jakiś zachęt do tego, żeby tutaj lokować swój biznes, oddziały poszczególnych korporacji, bo jeżeli patrzymy na sąsiedni Kraków czy tam Rzeszów i tam non-stop coś się otwiera, zarobki są od piątki, to się zaczyna rozmowa tak naprawdę z pracownikami na, na starcie od pięciu tysięcy, więc się da, ale ja tak paradoksalnie patrząc na przykład na Tarnowski Klaster Przemysłowy yy, i na zarobki prezesa Wardzały, który zarabia osiem tysięcy złotych na rękę, myślę sobie tak, ten gościu ma ściągać do Tarnowa miliony. Ma rozmawiać z poważnymi inwestorami, z poważnymi ludźmi, on zarabia tylko osiem tysięcy złotych miesięcznie, czyli w sumie idąc do jakiejś korporacji w Krakowie po trzech, czterech latach może po prostu pracownik tyle zarabiać. Błędy są popełniane według mnie w Tarnowie u samych podstaw.
Ja sobie porównywałem tak na szybko podstawowe koszty biletów komunikacji miejskiej w Nowym Sączu. W Nowym Sączu jest delikatnie drożej. Jeśli w Tarnowie przejdą te proponowane podwyżki, to bilety będą mniej więcej na tym samym poziomie. Parkingi trochę tańsze w Nowym Sączu, ale nie jakoś też znacznie. I trochę się zgadzam z tym, co mówisz, Michał, że dobrze by było żyć w Tarnowie, ale zarabiać na przykład w Krakowie.
No tak, zresztą też często mówi się o Tarnowie jako sypialni Krakowa, bo więc część ludzi postanawia na przykład tutaj mieszkać, w sensie normalnie mieszkać, spać, a dojeżdżać do Krakowa i mam te, znam takie przypadki. Kilka osób po prostu mówi, że tutaj taniej się po prostu...
Jeden tu siedzi.
Ja płacę, ja, ja przeczę tej regu-, przeczę tej regule, jestem namacalnym dowodem, że jednak nie, tak nie jest do końca.
No, jak to mówią,
Mhm.
Ale proszę mnie nie macać, <laughs> mimo że jestem namacalny.
nie, dziękuję. No tak, wyjątek tutaj od reguły potwierdza. Więc no ja nie, ja się z wami panowie zgodzę. Też powinniśmy tutaj oprócz tego biznesu też zwracać uwagę na szkolnictwo, bo to też mimo wszystko są naczynia powiązane. No niedługo, prawdopodobnie już w tym roku, nie wiadomo kiedy Akademia Tarnowska stanie się, Akademia Nauk Stosowanych stanie się Akademią Tarnowską. Być może, co powinno też przyciągać większą liczbę studentów, którzy być może tutaj w końcu po studiach będą chcieli zostać, ale ten biznes też jest wymagany.
Ale, ale to jest jedna rzecz, ale z drugiej strony jak mam, cofam się o moje te trzynaście lat wstecz, jak mam do wyboru studiowanie w Tarnowie, studiowanie w Rzeszowie czy Krakowie, no to wybrałbym oczywiście większe miasto, bo no, od razu z automatu masz możliwości.
No dobrze, jasne, ale jednak część, spora część osób jednak wybiera ten Tarnów na tej, na tej uczelni.
No bo z przyczyn ekonomicznych też.
No To, co powiedział Kuba, rzeczywiście ten statut czy status uczelni zostanie podwyższony, wydział lekarski, jeśli zostanie uruchomiony, na pewno będzie psychologia, jest prawo, może nie jest tak super naborem, jak się spodziewano, ale jednak jest, no chyba takimi małymi krokami. Z drugiej strony mamy jakiś boom budownictwa mieszkalnego, też miasto zapowiada budowę, czy T B S, ale w imieniu miasta Miejska Spółka budowę sześciu budynków, sto siedem mieszkań, na wizualizacji pięknie wyglądających obok parku.
Ale czy nawet okoliczne gminy też mocno postawi, postawi na budownictwo.
Tak.
Ten pierwszy S I M, czyli Społeczna Inicjatywa Mieszkaniowa, to jest około ponad tysiąc mieszkań tutaj w naszym regionie. Teraz się utworzył kolejny S I M, kolejne gminy utworzyły podobną spółkę, która będzie budowała kolejne bloki, kolejne inwestycje mieszkaniowe, więc generalnie w naszym regionie tu trzeba to sprawiedliwie podkreślić, że te, tych mieszkań przybywa.
No właśnie, no ale to są pieniądze, czy nie ma pieniędzy? W sensie u mieszkańców, no bo jakoś trzeba zapłacić za te, akurat ten blok przy parku Sanguszków, o którym mówiłem, to będą mieszkania na wynajem też dla osób o, o nie najwyższych dochodach, bo tam będą takie kryteria.
S I M-y też są tanimi.
Ale dużo, tak właśnie, nie?
No SIM-y też są też takie tańszymi, chociaż w SIM-ach będziesz mógł po iluś tam latach dojść do własności.
Dojść do lat własności, tak.
E, Tutaj ty wspominasz o tych e, mieszkaniach na wynajem. No właśnie, jak można popatrzeć na, na tą, tą przemianę pokoleń, to dawniej się właśnie mówiło, że trzeba mieć swoje mieszkanie i tak dalej, przynajmniej tak moi dziadkowie, moi rodzice tak, tak na to, na to patrzyli, a teraz często, właśnie, często jest tak, że mieszkasz tam, gdzie pracujesz, troszkę wygląda to jak w Stanach Zjednoczonych.
Mieszkasz tam, gdzie pracujesz. Oczywiście ja przeczę temu, temu przykładowi.
Tak, oczywiście tak, Michał tu jest um, showman, żeby wszystkiego jesteś zaprzeczeniem, tak?
Zaprzeczeniem, zaprzeczeniem życia. Dokładnie.
Właśnie dlatego to mieszkanie na wynajem jest chyba dobrym pomysłem właśnie i to też jest mimo wszystko troszkę tańsze niż, niż można by było wynajmować u kogoś jeszcze, prawda?
Kibicujemy rozwojowi Tarnowa bez względu na, na to, co tutaj czasami mówimy, bo wszystko, wszystko dla, jakby myślę, dobra tego miasta.
Dokładnie.
Mówił to nawet Michał Gniadek, który przyjeżdża tutaj specjalnie z sentymentu dla państwa, do państwa z Krakowa, do tego programu
Jest zaprzeczeniem wszystkiego.
Do i zaprzeczenie, tak.
z, z Kuriera Tarnowskiego i Kuriera Krakowskiego.
Nawet zdrowego, nawet zdrowego rozsądku.
Dziękuję bardzo.
Tak. Dziękuję. Proszę bardzo, proszę, proszę.
Jakub Sajdak, R D N Małopolska, dziękuję.
Dziękuję wam panowie, dziękuję państwu.
Bartek Maziarz, Radio Kraków. Do zobaczenia.